Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych dla wodnika na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przepraszam, muszę coś sprawdzić, czy to nie będzie to światło odbijać. No nie powinno. Moi drodzy, pamiętajcie, że to jest czytanie energii ogólnych, także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, to, co nie, pozostawcie żywiołom. Jeżeli chcie, chcielibyście zasięgnąć informacji tylko i wyłącznie dla siebie, zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy znajdziecie poniżej w opisie filmu. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, subskrypcji, ponieważ dla osób, które przyczyniają się do rozwoju mojego kanału, a nie ukrywam, że jest to dla mnie ważne, żeby ten kanał się rozwijał dzięki Wam, zawsze co miesiąc przygotowuję niespodziankę w postaci czytania indywidualnego, no tak powiem, darmowego, tak? I wszystkie informacje na ten temat, kto został wylosowany, przeważnie yy, typuję osoby pod koniec miesiąca albo na początku następnego. Yy, także bardzo serdecznie też zapraszam do, yy, do takiej aktywności. Dobrze, wodniki, yy, najpierw zobaczymy, co yy, ma Wam do przekazania yy, przesłanie dodatkowe. Od tego zaczniemy. Ja nie będę oczywiście komentować jak przy wszystkich znakach zodiaku tej karty, tylko przeczytam, co ta karta ma do powiedzenia. I tutaj mamy, moi drodzy, kartę numer siedem, Przebudzenie. Myślę, że dobrze widać. Dobrze. Karta numer siedem. Przebudzenie. Tłumiłeś część siebie. Ta karta daje Ci możliwość uzdrowienia samooceny lub objęcia ukryte, y, ukrytego as, y, lub objęcia y, ukrytych aspektów Twojej natury. Pierwotny związek, jaki masz ze sobą, powstał w niemowlęctwie. Twoja relacja z obecnym sobą rozwinęła się na fundamencie i dostosowała na podstawie doświadczeń i obserwacji całego ciała. Uświadom sobie swoje wewnętrzne dziecko. Bądź gotów świadomie komunikować się z dzieckiem, które jest w tobie. Posłuchaj, jak czuje twoje wewnętrzne dziecko. Konieczne jest uświadomienie sobie, że inni nie mogą zaspokoić twoich niespełnionych potrzeb. Weź odpowiedzialność za swoje szczęście. Od ciebie zależy zaspokojenie pragnienia twojego serca. Pracuj nad leczeniem wszelkich ukrytych głębokich ran, które ze sobą nosiłeś. Możesz nie wiedzieć, skąd bierze się twój emocjonalny ból.
To jest delikatna zachęta do określenia przyczyny tego bólu. Jest to konieczne. Poszukaj pomocy w dotarciu do źródła problemów. Zobaczcie, na tej karcie promień słońca na odpoczywającej wróżce podkreśla znaczenie wewnętrznego uzdrowienia. Skrzydła wróżki zwykle oznaczają wyzwolenie lub wolność. Stokrotki otaczające wróżkę reprezentują czystość i niewinność. Te obrazy dotyczą niewinności, która leży w tobie. Sieć pająka na pierwszym planie jest symbolem doskonałych wyborów i dużej sieci wsparcia. Ufaj, że głębokie uzdrowienie jest możliwe. Będziesz mógł pójść dalej, kiedy uwolnisz się od ukrytego zranienia. Zobaczymy, co karty Tarota doda- dodadzą na ten temat. Oczywiście karty mam potasowane, przygotowane, także możemy zaczynać. Wodniki, główna energia na miesiąc grudzień dla Was to jest dziesiątka pentakli. Rodzinność. To jest takie zastanowienie się, kto jest dla mnie najważniejszy, kto jest dla mnie pierwotną rodziną. Czy przypadkiem nie żyję w związku, który zaprzecza temu, skąd pochodzę, skąd się wywodzę, która rodzina jest dla mnie najważniejsza. Ja tutaj mówię do osób, które zastanawiają się nad tym, czy zostać w związku tym, czy wrócić do rodzinnych y, stron. Bo to jest wasza główna energia. Będziecie się zastanawiać, co wam daje spokój. Być może jakiś spadek dla niektórych. Oczywiście nie dla wszystkich. Ale myślę, że, że szukacie szczęścia, szukacie sposobu na uwolnienie się od pewnych rzeczy, które pojawiły się, no i ciągną się do dziś i nie potrafimy się uwolnić. I wracamy szczęśliwi do tego miejsca, które jest naszą prawdziwą rodziną, do osób, którym, którym ufamy, tak? Dlaczego tak w tym miesiącu się dzieje? Jednak chyba wyłączę tą lampkę. Przepraszam Was na chwilę, bo ona odbija światło. Chyba jest lepiej.
Dobrze, dlaczego? Dlatego, że dziesiątka, yy, moi drodzy, pucharów, kielichów. Dlatego, że przelało się coś. Coś, co uznawaliście wcześniej za, za rodzinę, tak? Yy, mogło się okazać, że to jest takie zbyt idealne, żeby mogło być prawdziwe. To was przerosło. I teraz w tym momencie potrzebujecie i miłości, i spokoju, i stabilizacji, właśnie tej rodzinności, tak? Żeby być yy, w równowadze, żeby nie, nie lecieć w dół, tak? Bo to szczęście, w cudzysłowiu, które no, może być, ale może, <laughs> może też nam się wydawać, że to są szczęśliwe chwile. Nie pędźmy na oślep za tą dziesiątką kielichów. Będzie dobrze, jak się naprawdę zatrzymamy, uziemimy i, z, i zastanowimy się y, tutaj emocjonalnie bardzo, co jest dla mnie ważne, co mnie cieszy. Czego nie robić w tym miesiącu? W tym miesiącu, moi drodzy, mamy czego nie robić: rycerza mieczy. Nie, nie podejmować pochopnych decyzji, nie robić zamieszania. Być może z pewnymi krokami, które chcecie zrobić, poczekać jeszcze do następnego miesiąca, bo to jest okres grudzień, to raczej to jest okres spokoju, tak? Właśnie tej rodzinności. Wy możecie poczuć w tym miesiącu, że ta rodzina, w której teraz funkcjonujecie w jakiś sposób. Ja, ja wiem, że to jest bardzo um, taki zawężony przekaz do niektórych wodników, ale tak czuję to i tak będę to opowiadać. Jeżeli ktoś czuje, że musi powrócić do starych korzeni, to nie róbcie tego teraz, bo zrobicie straszne zamieszanie, straszne zawirowanie. Młyn, tornado, a to nie jest dobre. I wymiana myśli na ten temat też nie jest dobra. Pozwólcie sobie na spokój, tak? Bo wy w tej energii jesteście. I jakby nie powiedzieć, jakby nie interpretować, co dziesiątka pentakli i dziesiątka kielichów daje spokój. W pozytywie daje spokój. Rodzinność, tak? Ten spadek. Nie zaburzajmy na razie tego spokoju. Zostawmy to na później. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? W tym miesiącu sprzyja Wam Yy, paź yy, buław. Tu możecie się zakręcić wokół siebie, wokół swojej energii i zastanowić się, jak ja podążę dalej. Ja myślę, że pozwólcie sobie na tak zwaną burzę mózgów, ale nie działajcie, tak? Zagrajcie coś, zaimprowizujcie coś, mimo że czujecie, że to jest już <laughs> koniec, tak? Ale co Wam pomoże, taka umiejętność strategicznego działania, takiego ukrytego działania, jak ten y, paź buław właśnie. Aktor, to jest aktor. On, on ma pomysłów dużo, ale nie realizuje ich, y, dlatego że <laughs> one po prostu są y, bardzo płytkie. Ale Wam to pomoże. Zastanówcie się, jak się uwolnić. Ale na razie zastanówcie tą energię w sobie, y, miejcie i snujcie różne strategie. Dlaczego nie? Ale nie działajcie w tym miesiącu, bo to jest grudzień, to jest, tak jak powiedziałam, miesiąc spokoju, nie zaburzajcie tego mimo wszystko. Co nieuniknione, siódemka buław. Eee, moi drodzy, siódemka buław to karta walki, karta udowadniania pewnych rzeczy, tak? I to jest nieuniknione. Musicie, ale mam wrażenie, sami przed sobą stoczyć taką batalię. No to jest nieuniknione, stoczycie tą batalię na poziomie rycerza, yy, przepraszam, giermka monet, giermka buław, tak? Czyli coś będę miał pomysły, będę miała pomysły, co zrobić, jak zrobić, jak zadziałać kiedyś tam, bo nie w grudniu, pamiętajcie. Będziecie w pozycji takiej odpierającej, ale nie z zewnątrz, bo wy będziecie to, mam wrażenie, tak tłumić w sobie. Wy będziecie w sobie odpierać te energie, te myśli, te działania, które czujecie, że są nie na miejscu. To będzie dla waszego otoczenia dobry miesiąc, bo wy nie zadziałacie, tak? Nie powinniście zadziałać. Ale dla was to będzie miesiąc zmagań wewnętrznych. Co zrobić, jak zrobić i jak się zachować. Czy zrobić to w grudniu, czy poczekać do stycznia? No, karty radzą, żeby grudzień potraktować jednak jako ten miesiąc, e, miesiąc spokoju. Jak wychodzicie z tego miesiąca, drogie wodniki? No, wychodzicie z energią, moi drodzy, koła. Czyli wszystko się zmieni.
Tak? Pod koniec miesiąca yy, zmienicie całkowicie swoje życie. Oczywiście yy, na tyle, ile, ile jest to możliwe. Yy, to jest tak zwana, yy, koło fortuny to jest karma, która wraca, tak? Musicie to przejść. I będziecie czuć, że coś się zmienia. Jeżeli wcześniej było wszystko ok, działaliście, działaliście w, w porządku do drugiej osoby, to nie martwcie się. Natomiast jeżeli były jakieś właśnie no, takie działania nie do końca um, przyjazne wam i innym, no to nie, nie będę kończyć, tak? Coś się na pewno zmieni. W przełożeniu mamy królową buław. No bądźcie królową buław, rządźcie swoimi, y, swoimi działaniami, swoimi wyzwaniami. Y, to jest też karta czarownicy, tak? Czyli nie zdradzajcie się, tak jak powiedziałam jeszcze w tym miesiącu. Y, zaczarujcie, tak? To, to swoje otoczenie, tak jak wy to potraficie y, zrobić. Wstrzymajcie się z działaniami, ale bądźcie pewni siebie, jak ta królowa buław, tak? Swojej ważności, tego, czego potrzebuję i tego, co zamierzam zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie wodniki, i życzę wspaniałego miesiąca.